Sponsorem dzisiejszego odcinka jest LetyShops, czyli serwis cashback, który pozwala na zwrot części wydanych pieniędzy na zakupy online. Od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego sierpnia na LetyShops cashback za zakupy w sklepie MediaMarkt jest zwiększony czterokrotnie. To znaczy, że macie możliwość zaoszczędzić cztery razy więcej pieniędzy niż zwykle. Aby otrzymać gorący cashback, należy zarejestrować się w serwisie LetyShops lub pobrać aplikację, aktywować gorący cashback w sklepie MediaMarkt, a następnie złożyć zamówienie w zwykły sposób. I tak na przykład chcesz kupić w MediaMarkt nowy horror do ogrania. Wchodzisz na stronę produktu. Korzystając z wtyczki LetyShops, aktywujesz cashback i cieszysz się ze zwiększonego, kilkuprocentowego zwrotu. Cashback pojawi się na Twoim koncie LetyShops, a po zaksięgowaniu możesz go wypłacić na swoją kartę lub PayPal. Tak zwane gorące cashbacki zwiększają stawki zwrotu kilkukrotnie, nawet do dwunastu razy. Dlatego warto śledzić stronę, bo codziennie pojawiają się nowe gorące oferty, a najlepsze znikają szybko przez duże zainteresowanie. Dzięki LetyShops możesz kupić wszystko, o czym marzyłeś, z rabatem od sklepu i z powiększonym kilkukrotnie cashbackiem. Kliknij link w opisie lub zeskanuj kod Q R, skorzystaj z gorącego cashbacku i odzyskaj swoje pieniądze. We wrześniu ubiegłego roku miałem wypadek. Policja powiedziała moim rodzicom, że mój stan jest bardzo ciężki. Ci natychmiast przyjechali do szpitala, a gdy mnie zobaczyli, byli przerażeni. Gdy zdarzył się wypadek, ja akurat spałem, przez co nie za wiele pamiętam. Jednak jedna rzecz utkwiła mi w pamięci bardzo głęboko, a mianowicie to, że nie mogłem w ogóle oddychać. Wiecie, jak to jest nie móc złapać choćby małego oddechu? Najprościej wyjaśnić to w taki sposób. Weźcie głęboki oddech, przytrzymajcie go przez trzy sekundy, a następnie zamiast wypuszczać powietrze, spróbujcie jeszcze raz wziąć wdech. Ja miałem tak przez dłuższą chwilę, dopóki nie straciłem przytomności. Czy nadszedł mój czas? Pomyślałem. Mam wielu przyjaciół, z którymi często rozmawiałem o śmierci w bardzo błahy sposób. Jednak gdy ta zjawiła się u moich drzwi, byłem przerażony. Moja twarz była tak opuchnięta, że nie mogłem otworzyć oczu. Nawet moja mama z początku mnie nie poznała. Po wypadku straciłem częściowo pamięć. Gdy po jakimś czasie się wybudziłem, moją jedyną myślą było to, że zaraz umrę, a po chwili znów odpłynąłem. Wielu ludzi pytało mnie, czy podczas bycia nieprzytomnym miałem sny i czy w ogóle czułem jakikolwiek upływ czasu. Odpowiedź brzmi nie. Gdy odzyskałem świadomość, leżałem już w szpitalu. A wiecie, co jest najstraszniejsze? Wszyscy myśleli, że świadomość odzyskałem dopiero po trzech tygodniach bycia nieprzytomnym w szpitalu.
Tak naprawdę jednak świadomość odzyskałem dwa tygodnie wcześniej. Nikt o tym nie wiedział. Rodzina, pielęgniarki, a nawet lekarz. Nie mogłem ruszyć żadną częścią swojego ciała i miałem tego świadomość, jednak słyszałem wszystko, co się dzieje dookoła mnie. Początkowo myślałem, że jestem martwy. To niebo, czy może sen? Takie myśli zaprzątały mi głowę, jednak po chwili usłyszałem, jak moja mama do mnie mówi. Okej, jestem w szpitalu, miałem wypadek. Czułem się jak w jakimś czyśćcu. Chciałem jakoś dać im wszystkim znać, że ich słyszę, ale nie mogłem nic zrobić. Byłem dosłownie więźniem we własnym ciele. Pielęgniarki przychodziły do mnie trzy razy dziennie. Sprawdzały mój stan i reakcję źrenic na światło. Chciałem jakoś zareagować, jednak nie mogłem nic z tym zrobić. W końcu przestałem liczyć dni. Nie miałem co robić, więc starałem się spać jak najwięcej. Gdy nie mogłem, wyobrażałem sobie w głowie różne rzeczy, co w końcu stało się bardzo nudne. Gdy myślałem, że minęły trzy lub cztery dni, okazywało się, że minął zaledwie dzień. Godziny wizyt były zazwyczaj w ciągu dnia, więc był to mój główny wyznacznik przemijających dni. Po jakimś czasie zacząłem martwić się o swój stan fizyczny. Czy nic się nie stało z moimi kończynami? Czy nie uszkodziłem kręgosłupa podczas wypadku? Wtedy uświadomiłem sobie, że parę lat temu podpisałem zgodę na bycie dawcą organów po mojej śmierci. Co jeśli moi rodzice zdecydują się przekazać moje organy komuś innemu, mimo tego, że wciąż żyję? Wiedziałem, że będę miał poważny uraz psychiczny, nawet jeśli uda mi się jakoś z tego wyjść. Co gorsze, czułem dokładnie ból na całym moim ciele. Najbardziej bolesny był moment, w którym wywiercili mi dziurę w gardle. Lekarz stwierdził, że jestem w śpiączce, dlatego wszystkie czynności odbywały się bez żadnego znieczulenia. Po odzyskaniu przytomności uświadomiłem sobie, że ból, który czułem wcześniej, był i tak dziesięć razy mniejszy od tego, który odczuwałem później. Gdy byłem w śpiączce, zmiany opatrunków w ogóle mnie nie bolały, jednak po odzyskaniu przytomności czułem wtedy ogromny ból. Na oddziale intensywnej terapii zazwyczaj wyraźnie widać, jaki jest stan pacjentów. Pielęgniarki dbają o czystość i dają leki w wyznaczonych godzinach. Od tamtej pory mam niezwykły szacunek do tego zawodu. Pewnego dnia pielęgniarka wstrzyknęła mi coś przez rurkę w nosie. Do tego czasu w ogóle nie odczuwałem głodu, jednak po podaniu mi tego skromnego posiłku poczułem wilczy głód. Rzecz jasna, nie czułem smaku jedzenia, jednak mimo to sam proces transportu posiłku do mojego żołądka był niezwykle przyjemny. Czułem, jak coś ciepłego wypełnia moje ciało i było to chyba najprzyjemniejsze uczucie, jakiego tam doświadczyłem.
Niedługo później cofnęli część podanego mi posiłku, aby sprawdzić siły trawienne mojego żołądka. Czułem, jak jedyna w tamtym czasie przyjemność jest ze mnie wysysana, czego bardzo nie lubiłem. Mimo to, za każdym razem jak słyszałem pielęgniarkę przychodzącą z posiłkiem, byłem przeszczęśliwy. Minęły dwa tygodnie, kiedy doktor podjął decyzję o próbie wybudzenia mnie. Po wstrzyknięciu mi jakiejś substancji, czułem, jak moje oczy natychmiast się otwierają. Jednak lekarz stwierdził, że miało to miejsce dopiero po godzinie od wstrzyknięcia. Mimo to wszyscy byli bardzo zdziwieni, gdyż mało kto budzi się już po godzinie. Oczywiście poza otwarciem oczu nie mogłem w tamtym momencie zbyt wiele zrobić z moim ciałem. Z czasem starałem się ruszać palcami, a nawet próbowałem coś powiedzieć. Przez następne tygodnie miałem codziennie rehabilitację w celu jak najszybszego powrotu do zdrowia. Wszystkie moje mięśnie były osłabione i mało wydajne. Najgorsze było chodzenie do toalety. Sami domyślcie się dlaczego. Po kolejnych paru tygodniach mogłem w końcu opuścić szpital. Gdy leżałem jeszcze nieprzytomny w szpitalu, często słyszałem, jak pielęgniarki plotkują. Po powrocie do domu wyznałem rodzicom, że przez około dwa tygodnie byłem świadomy tego, co się dzieje wokół mnie. Jednak nie chciałem zdradzać niczyich sekretów, które w tamtym czasie poznałem. Przez parę następnych nocy dużo myślałem nad tym, czego doświadczyłem. Co jeśli nagle moje płuca odmówią posłuszeństwa i znowu nie będę mógł złapać oddechu? Przez strach o to bardzo mało spałem w tamtym okresie. Bałem się, że znów stanę się więźniem własnego ciała i nie będę mógł się ruszać ani nic powiedzieć. Najbardziej przerażał mnie fakt, że ludzie wokół mnie znów będą nieświadomi tego, że jestem przytomny. Słuchanie płaczu bliskich i ich rozmowy o tym, co się może stać, są bardziej bolesne niż można sobie wyobrażać. Może ta historia nie należy do najstraszniejszych, jednak chciałem wam opowiedzieć o czymś zupełnie innym, o czymś, czego mało kto doświadczył. Pamiętajcie, aby być ostrożnym.